Light a fire, light it up, where'd your fans go? Little baby all alone, where'd your mans go? Why you messing with me? Cause your man slow. Yeah, sorry, made you cry, cause we're assholes. Light a fire, light it up.
Ty siema, siema, jak się mamy? Witam z powrotem do kurde skurczybyków. Jak wy się macie, jak się mamy, kurde, zobaczymy, czy ten kanał dalej będzie, jak dojdziemy do stu kurde subscribers, żeby dać takie imię. Ale to będzie tak, mam video dla was teraz, zrobimy, nie, z wami porozmawiamy. Pokażę wam dziewczynę auto. I wam, kurde, nie wyczyściłem to auto za bardzo, bo jest błoto, jest mokro. I jak wyczyszczę dla was, to nie będziecie mieli ten real life experience, wiecie? Ten prawdziwy, ten experience, jak naprawdę wygląda normalne, kurde, auto i życie. Tu zaczniemy tak, od przodu. Tu masz, pachnie i pachnie. Ona jest ciemna, to chciała ciemnego. To jest żart, a nie rasista i I don't care. You know, jest ok. Tu tak masz przód, w środku. Nie, później zawsze musisz mieć weeda, bo kurwa, jak nie masz weeda, to na drogach cię zabiją, bo tyle stresu, nie? Tu masz elektron, elektroniczny kurwa hamulec, co ja sam nie umiem używać. A już miałem, kurde, parę, parę już Volkswagenów miałem, ale tak jak mówię, dalej nie umiem używać. Idziemy na drzwi. Drzwi to są jak normalne drzwi. Okno, kurde, jak normalne okno. No i z tej strony, nie? Patrz, pamiętajcie, jak wy jedziecie gdzieś i chcecie mieć comfortable ride, to musicie siedzenie tak ustawić, jakbyście spali. To teraz idziemy do tyłu. To mamy tutaj. Widzicie? Na sześć, na trzy, jeszcze kurde na trzy z tyłu. Ale dojdziemy tam. Te floor mats, super, wchodzą pod spód, brudno jak skurczybyk, tak jak mówiłem, jej mama była i ona się zachowuje troszkę jak świnka, nie? Ja to jest tylko żart, bo jest tylko żart. Ale wiecie, you know, mother-in-laws, wiecie, to te mamy, kurde, dziewczyny, to tak. Siedzenie się rusza tak, żebyś mógł sobie, kurde, wejść do środka. Albo pociągniesz i kurde, tak schodzi. To jest klatka dla psów. O kurde, tu są dwa siedzenia. To ja zawsze jak tu, ja, ja tutaj sobie z tyłu lubię siedzieć. Jak z tyłu siedzę, to myślę, że jestem, kurde, panem prezydentem i ona mnie wozi, nie? To mam też na klatkę. O, to jest super, bo jak z tyłu siedzisz, to zawijasz i to jest presidential shit. O, co jest fajne, U S B. Możesz sobie, kurde, włączyć i dalej sobie oglądać, kurde, pornusa, nie? W tym momencie jest spoko, jest ostro. Od tyłu.
Meksykanów dużo nie wrzucisz, byś musiał siedzenie dać na dół, nie? Jak dasz siedzenie na dół, to więcej Meksykanów tutaj teraz wejdzie, nie? Żeby, kurde, przyjechali z powrotem do twojego domu i, i, i ci pomagali, kurde, wszystko zrobić. To jest ta szóstka, to jest V kurde sześć. Pokażę wam pod silnikiem. Zrobił, kurde, Volkswagen auto. Brudne to rozumiem, że jest. Ale to jest ta e, szóstka, nie? Jest tak, jeden problem, że ta szóstka wcale nie ma jaj. Gazu dajesz i mój kurde Ford odlatuje jak rakieta. I jeszcze komputer dali pod silnik. Komputer tutaj, po, to po chuj, przecież kurwa woda, wszystko wlatuje tutaj i ci wszystko obrudzi. No to tak. Przód to jest ok. Jest spoko, ma światła, ma kurde fog lights. Na zewnątrz to mamy, tutaj są kurde, co to jest? O, osiemnastki mi się wydaje, nie? Tak, to są aż osiemnastki. My mamy zimowe kurde opony, bo tutaj jak widzicie za mną jest kurde zima. I tak, z dworu jak się popatrzysz, to jest spoko, jest auto jako auto, nie? Mamy znowu kurde Polskę. I tutaj od spodu, jak się też popatrzymy od spodu, te maflery, nie? Ja nie wiem, czy widzicie. To nie są prawdziwe, nie wychodzą stąd. Tutaj kurwa nic nie ma. Jak to zrobić mafler i nic nie ma? Ale tak jak się popatrzycie, nie? To jest auto spoko, nie? Bardzo fajne, fajnie wygląda, fajnie jeździ.
Where'd your friends go? Little baby all alone, where'd your mans go?
Kleenexy zawsze potrzebujesz, kurde, na alergię. Temu są w oknie. To teraz idziemy na taką przejażdżkę. Tutaj, kurde, skręcimy. To zrobimy taki malutki test. Wam już tutaj pokażę. Zwolnię i, i tak do sześćdziesięciu.
Wanna hit that groove, but I gotta stay up. Wanna make you move, but I gotta stay up. Gonna get there soon, but I gotta stay up. But I gotta stay up. Yeah, I gotta stay. Wanna hit that groove, but we gotta stay up. Wanna make you move, but we gotta stay up. Gonna get there soon, but we gotta stay up. But we gotta stay up. Yeah, we gotta stay.
A może w mieście jest ok, może tylko w mieście szybko się pokazuje, że coś się jedzie, nie? Ale tak jak mówię, kurde, nie ma gdzie tutaj sto pojechać i się mocniej rozpędzić. W tym mus-, mu-, musicie mi wierzyć. Te auto jest bardzo dobre, jak jesteś w mieście. Jak daleko nie musisz jeździć i masz, kurde, Gas station, że gdzieś możesz nabrać petro, paliwa, czy jak chcesz to nazywać, nie? A, a tak, żeby tutaj mieszkać, to chciałbym, żeby było troszkę mieli więcej horsepower. Jak ktoś wie jak, to mi proszę powiedzieć. Jak mogę, żeby to auto troszkę szybciej szło? To mój Escape ma takie same silniki, ale on, kurde, zapiernicza dwa razy szybciej od tego. I, i no i to paliwo, żeby więcej, kurde, miał paliwa, żeby więcej mógł nalać, to by było o wiele lepiej. O ja, jest okej, jest okej. W środku to masz tak. Bardzo dużo w tym aucie jest tego. Jak jedziesz, lane jakiś assist, kurde, to, tamto, sramto i owanto. Jezu, tego tyle niepotrzebne, ale hej, jak jest, to trzeba uważać. Ja jeszcze dokupiłem tą gwarancję, żeby to auto miało do sto sześćdziesiąt tysięcy kilometrów, bo kurde, Bóg wie, co się stanie z tym autem. Tu jest tyle tej... Guzik jeden naciśniesz, kurde, gdzie ma, ma, kurde, menu naciśniesz, później vehicle to masz. Twój Atlas wyskoczył, nie? O, i jeszcze ten Atlas ma, jak stoisz, to on, kurde, jak to się nazywa, jak stoisz, to on, on się wyłącza i włącza. To popierdoliło kogoś, żeby takie coś wrzucić na auto. Te auto też ma tą, kurde, backup kamerę, nie? O, bo kurde, musieli kamerę wpieprzyć, bo wiesz, te auto nie ma wcale lusterek. Nie ma lusterek i nic nie widać. Trzeba było kamerę. To teraz pa. No, no, no i co z takiego możesz zrobić, że kurde nawet auto nie ma kamery. A że kurde auto nie ma lusterek. Nie ma. Te lusterka musiały kurde odpaść, że musieli kamerę, żeby... Kurde, czy jestem zadowolony z tego auta? To auto nie ma jaj. I ten, jak to się nazywa? I, i, i ma małe paliwo, kurde, dużo nie ma baku, bo kurde, wlejesz, musisz co parę, kurde, godzin mu nalewać, to popierdolone. Jeszcze to masz, patrz, masz to, no to masz na drogę, później masz, kurde, na, na kurde, na snow, jeszcze masz, kurde, zaraz, o kurde, pa, masz custom, sport, normal, eco i jeszcze four by four off-road. Te auto to ma, na zimę ma pięćdziesiąt pięćdziesiąt, później ma jakiś inny split, co kurde nie pamiętam, bo ech, zauważyłem, że troszkę Maryśki napaliliśmy się i, i, i nie pamiętam już wszystkiego, ale co, co wam mam powiedzieć? Jak będę miał dzieci, to chociaż patrzcie, ile kurde tam miejsca jest, nie? Jest okej. Ta kierownica jest spoko. Kurde, Fast and the Furious. To wy mi napiszcie na dole. Podoba wam się moje kurde dziewczyny brudne auto, czy co wy myślicie?
Ja nie wiem, swoje auto to kurde ja mogę muffler dołożyć, to tamto, a te auto to musi być takie bardziej luksusowe dla niej, bo kurde ona jest kobietą i musi mieć luksusowe auto. O, to nie luksusowe, tylko że czyste, dojeżdża do pracy, ja wiem, personally, ja wiem, że, jak, że się nic nie stanie, bo ma gwarancję i ma wszystko. To nic, na teraz, na w tą sekundę, trzymajcie się, pogadamy niedługo. Dzięki, że tutaj jesteście, że oglądacie. Naciśnijcie ten subscribe button, skurczybyki, hopefully takie możemy mieć imię. Jest plus jeden teraz, to ja będę jechał z powrotem do domu i, i dzisiaj, jutro albo później. Dojdzie to na ten kanał. Dzięki wam. Peace out.
Why you messing with me? Cause you're mad slow. Yeah, sorry, made you cry, cause we're assholes. Got a fire, light it up, where'd your friends go? Little baby all alone, where'd your mans go? Why you messing with me? Cause you're mad slow. Yeah, sorry, made you cry, cause we're assholes.